Ojej, dzień dobry, moi mili, najkochańsi widzowie. Zgłaszam się do was jak co tydzień o tej samej porze. Uuu, no to, no i powiem wam, że kurde, nos mi się świeci. <laughs> Dlaczego mi się nos świeci? Żeby jak jest ciemno, to żebym widział drogę do domu. No. I ptaszki ćwierkają, klimatyzacja mi działa. Działa mi dlatego, że nie jest zepsuta i ją włączyłem. No tak. A ten, e, byłem dzisiaj w sklepie, byłem dzisiaj. Kupiłem sobie, e, to jest, kupiłem, e, kupiłem sobie owoce. Co kupiłem? No, e, czekaj, czekaj, bo nie pamiętam. No dobra. I kupiłem e, sobie dezodorant. <laughs> No tak, wiesz dlaczego? E, No ja ci nie będę mówił. <laughs> No dobra. To co? Pogadaliśmy trochę? To możemy się spotkać jutro. <laughs> Cześć!